A na scenę wkracza teraz
Maciej Miłek.
Macieju Miłku. Powiedz mi, mój drogi, e, jaki zagrasz utwór?
Etiudę.
A na jakim instrumencie?
Keyboardzie.
A powiedz mi, czy czujesz tremę tak bardzo, czy nie całkiem?
Nie całkiem.
No to świetnie, w takim razie zapraszam Cię do instrumentu, a do przygotowania się poproszę Dominikę Stańczyk. Brawo, brawo!